Boże, sito z niego zrobicie.
Na ziemię! Nie patrz na mnie, gleba, nie patrz!
Biedny facet.
Robert, spierdalaj.
Znowu kurwa to samo, nie?
Ale ty, gościu, a ty po której stronie ty jesteś?
A jak chuj wiem, nie wiem.
Tam.
On nie rozróżnia kamuflażu.
No widzę właśnie.
Czapkę ma czarną.
Berger, jak jesteś sam, to jesteś na końcu. Tam jest koniec.
Już się nabiegałeś, widzę.
To. Gdzie? Znaczy atak jest dobra strona. Ty jesteś po tej stronie.
Nie, damy mu czarną.
Berger, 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 gdzie ty kurwa leżysz? Po której stronie? Nie, weź się ogarnij.
Ale który koniec? Kurwa?
Czarne taśmy, on jest nasz.
To czemu na zielono nie wszedł ubrany?
Kurwa, no nie zajarzy po no jest na zielono.
Nie Do żółtych, tak? On z pracy wyrwał się.
Dobra, przejdź tam, bo i tak będę was
Ale gdzie tam?
Przerabiał. Dobra, kolejna odwrót.
Ale jako ostatni.
Fajna para leci.
Trąbka na grinda, ale śmiesznie.
Stoisz sam, nikt cię nie kryje.
Kolejna odlicz.
Bo tak zapalniczkę wziąć. No, gdzie mój kolega?
Pokryj, wyrównaj to w prawo, tak? No tak stoją.
11?
12.
13.
14.
Pełny?
Pełny?
Tak. Kurwa.
Zadowolony.
Pełny jest!
No.
Znaczy stoisz za szopą, to ty napełniałeś.
Co? A, no tak, no tak, tak.
O, to ich kurwa dużo jest.
Pełny?
U nas są wszyscy.
Dobra, to raz, dwa.
No nie, Robro, nie będę mógł strzelać do ciebie. Do Robroja nie będę mógł strzelać.
Wszyscy płaczą, że nie mogą do niego.
Dobra.
Czemu nie? Może zrobić friendly fire.
Zawsze to opcja.
No. Tylko że obydwoje zejdziecie.
Fajnie, że przyjechaliście, wbrew świętom i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
W porównaniu do tych, co nie przyjechali.
Ja się zdążyłem z żoną pokłócić, żeby tu do was przyjechać.
Nie tylko jeden.
No tak myślę, tak myślałem, także jest spoko.
Ja się nawet z psem zdążyłem pokłócić.
Słuchajcie.
Nie wyprowadziłem go na spacer.
Współczuję.
To sprzątniesz, jak wrócisz.
Słuchajcie, generalnie tak, jest nas równo 60 osób. W miarę wyrównane będzie. Tak jak pisałem, ze względu na to, że jest nas jednak troszeczkę mniej, wyłączamy tym razem strych. Przynajmniej na razie.
Ale że to?
Ja bym przeszkolił tych kolegów z drużyny.
Zobaczymy, jak będzie się gra rozwijała i ewentualnie wtedy ten strych dołączymy faktycznie. Pamiętajcie, że gramy cały czas 4 tryby jednocześnie. Czyli oprócz tego, że mamy punkty dominacji dzisiaj są lepiej oznaczone, ponieważ w odległości mniej więcej 30 metrów od każdego punktu są karteczki na ścianach ze strzałkami.
Zajebiście.
Nie da się pomylić, chyba że jesteś tobą.
Dlaczego jesteś taki niemiły nawet w święta?
I generalnie, jeżeli znaleźliście karteczkę leżącą na glebie, to znaczy, że spadła, bo ściany są mokre. Nie kopcie jej gdzieś tam dalej.
I nie trzeba się kłaść koło karteczki.
Nie, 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 nie.
Ja ci nie bronię.
Oprócz tego wiadomo, że w trybie dominacji macie kartkę kolorową, jest marker, jest zegarek, wpisujecie godzinę. Chodzi o to, żeby te punkty jak najdłużej utrzymać, minuty są zliczane. W trybie sabotażu są na terenie podobnie oznaczone 4 bombsite'y A, B, C i D. Drużyna niebieska ma respa tutaj, na tej rundzie i ich zadaniem jest podłożenie tej skrzynki, czyli bomby, na bombsite C i D po stronie przeciwnej.
Ale na jednym lub drugim, czy jak to jest?
Na jednym lub drugim.
P90 raz na
Masz jedną skrzynkę.
A jedna skrzynka, dobra.
Ciężko by było dwie.
No.
Musiałem to przetrawić.
No wiem. Drużyna żółtych z kolei ma podłożyć bombę na bombsite A lub B. I teraz, jeżeli znajdziecie sapera, saperów jest dwóch, jeden jest po jednej stronie, drugi po drugiej, będzie oznaczony zieloną taśmą. Saper w momencie, kiedy niesie bombę, może strzelać tylko i wyłącznie z broni krótkiej.
Jak nie ma broni krótkiej?
No to będzie wyznaczony taki, który ma.
To nie strzela.
I teraz, jeżeli zobaczycie sapera przeciwnej drużyny, możecie go oczywiście odstrzelić. On w tym momencie tą bombę musi zostawić tam, gdzie dostał i tylko i wyłącznie wasz saper może tą bombę przejąć i podłożyć po przeciwnej drużynie. W momencie, kiedy bomba zostanie podłożona, musicie ją utrzymać 30 minut. Czyli to nie jest tak, że kładziecie i spierdalacie, tylko podkładacie tą bombę i musicie jej pilnować. 30 minut, wtedy dajecie mi znać na kanale czwartym, że bomba wybuchła. 30 minut. 30, aha, proszę też oczywiście o informację, że została podłożona. Teraz tak, potrzebuję ochotnika na sapera.
Ja mogę być.
Kurwa nie.
Ja lubię petardy, bomby, granaty, chuje muje, dzikie wezmę.
Dobra, niech idzie.
Na drugim ramieniu.
Ale złapał.
A mogę petardy używać?
Może.
Petardy?
Pamiętaj, mylisz się tylko raz.
Nie.
Nie.
A masz boczniaka?
Kurwa, nawet dwa.
Dobra, let's go, dalej, dalej, dalej.
Dalej lecimy z koksem.
I to za kurwa, Trzy
To już dwa tryby. Trzeci tryb
Ale nie tak mocno, kurwa.
Halo, Burger już?
Nie.
Nie. Trzeci tryb to jest taki świąteczny Christmas Hide and Seek. To znaczy, że na terenie jest rozmieszczone 24 pudełeczka, prezenty zapakowane ładne w ładny papier pakunkowy taki do prezentów. W środku są bonusy. W środku są bonusy takie, że albo jest to na przykład plus 10 minut do punktów dominacji dla drużyny. Jeżeli znaleźliście pudełko, otwieracie je, patrzycie, co jest w środku, kartę przekazujecie mnie. Fajnie by było, gdybyście pudełko również przynieśli tutaj, żeby nie zasycić terenu. Byłbym wdzięczny, bo to generalnie potem ja muszę zapierdalać i to wszystko sprzątać, nie?
No to będziesz zapierdalał, no.
Walcie. Czwarty tryb to jest tryb VIP-a. Generalnie zobaczymy, jak nasz VIP się będzie czuł, <laughs> bo jak na razie się nie czuje. Także możliwe, że wprowadzimy po prostu tryb VIP-a na drugiej rundzie. Co jeszcze mogę wam przekazać? Standardowe rzeczy. Bardzo bym prosił, żebyście... No. No. Aha, przepraszam, właśnie. Oprócz minut, oprócz tego, że macie bonusy w postaci minut, to są jeszcze kody rabatowe do sklepu Viking Militaria. Oni tam mają szpej i takie różne gadżety. Tam jest 10% upustu na zakupy.
Wibratory sprzedają?
Słucham?
Wibratory sprzedają?
Znajdź tę kobietę.
Ale tylko spalinowe.
On tylko o jednym.
Myślę, że ci jest w stanie grochu wprowadzić.
Chyba chłopaka z wibratorem?
Pamiętaj, gdzieś cały czas przede mną.
Ale będzie we
Ja pierdolę.
Ja się tak odwrócę jednak mimo wszystko.
Tak jak mówiłem, słuchajcie, proszę was, zwracajcie uwagę na to, żeby tego terenu nie
Też się odwróci, żółw nie pomoże.
Myślisz, że dlaczego Krona tak siedzi?
zniszczyć, bo jeżeli coś tu się będzie działo niedobrego, no to nie będziemy tutaj strzelać, po prostu.
Ostra nocka była?
Chyba nie o to chodzi, prawda? Czyli jeżeli drzwi są zamknięte na stałe, to niech one sobie będą zamknięte, Berger.
Nie, tak, wiem, nie będę kopał z buta drzwi, przysięgam. Nie, już tego nie zrobię nigdy.
To, <laughs> tak, to jest...
Nie wjadę z buta do pomieszczenia.
Ty już to zrobiłeś?
Tak samo nie strzelamy po szybach, nie strzelamy po lampach, nie strzelamy po leżących butelkach, kloszach, takich innych duperelach.
Tak, kiedyś tak zrobiłem, że drzwi rozjebałem. Poważnie, no.
Nie robimy tego, po prostu nie niszczymy terenu.
Ba, znajdziemy, to sprzątamy.
Na następnej edycji dostaniecie miotły.
Nieprawda! Nikt nie słyszał.
Nie, ja muszę iść się odlać, słuchajcie.
Pamiętajcie, że nie używamy laserów.
Do dziś nie rozumiem, czemu ten hejt na laser.
No i co jeszcze? No i chyba tyle ode mnie.
Tak.
Słuchajcie, jest godzina 9:54. Damy radę o 10 wystartować?
Damy radę?
My damy, nie wiemy jak oni.
Na samym końcu.
Odpalam.
Które kanały?
Najlepsze zakończenie.
Jakie kanały?
Na parterze, na samym końcu.
Kanały!
Niebieski! Niebieski!
Osłaniam sapera!
Gdzie jest bombsite? Gdzie jest bombsite? Bombsite jest piętro wyżej. Zawracamy, szybko.
Dobra!
Dobra, to jeszcze mają broń, biegniemy. Raz.
Mamy bombę!
Panowie, gdzie jest bombsite? Szybko!
Patrzcie pomieszczenia, nie da...
Gdzie jest bombsite?
Tam są wrogowie?
Ej, uwaga! Uważajcie! Uważajcie, no nie się podnoś! Uważajcie, góra!
Marecki, uważaj!
Kurwa! Dobra, kurde, będzie kurwa.
Dostał jeden.
To pompkę wziął moją?
Nie.
O, ho, ho. Nie, no na górę, do góry go. Do góry go!
Ej, tu jest bombsite! Gdzie jest bombsite, kurwa?
Bombsite już podłożony!
Jak podłożony, jak ja mam tą bombę?
Tu jest bombsite, dobrze, tu!
Tu?
Albo strzałki, nie, strzałki tam gdzieś niby są.
Tam są nasi? W środku? Tam się pakowali. Pokażcie ramiona. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Trzyma lewe. Nie trzyma lewe. Trzyma lewe. Replika też się liczy.
No trzeba mu też.
Chyba dostał, ale nie jestem pewien. <laughs> Nie. Serio, serio, nic nie poszło. Mam na kamerze, mogę ci wysłać. Zresztą wrzucę, bo było zajebiste.
Dostałem,
Dobra.